Ale teraz szybki wariant, bo już rozegrany. Jason Lokilo będzie próbował uderzenia i bramka! Piękne uderzenie Jasona Lokilo. A więc potwierdza to, co widzimy w ostatnich dniach na treningach, bo te uderzenia tą lewą nogą po długim słupku to jest coś powtarzalnego. Teraz piłka za obronę. Usman Sow w dogodnej sytuacji wykorzystuje tę sytuację skrzydłowy Brøndby. Mamy jeden do jednego.
Strong opponent, yeah?
Yeah, strong opponent. A nice test for us. So we keep, uh, we have to keep on going on the work.
Uh, family visits you?
Yes.
Okay.
Radziu, opowiedz o twojej zna- znajomości z Bartkiem Sliszem, bo już zdjęcie widzieliśmy.
Jakie zdjęcie?
No zdjęcie z transferu, z ogłoszenia transferu.
To było dawno temu.
No powiedz coś.
Teraz tylko medycyna sportowa.
This guy don't play. Don't has, don't has nothing for him.
Family visits you?
Yes, uh, I have family in Cartagena and Murcia. Mm. Uh, they come to here. Uh, I have to uh, to be with them.
Okay. What do you think about this game?
Yeah, it was a nice game. Everybody, especially for us, everybody got some minutes in the league. It's first time for for us this year, so yeah, it was a nice game.
Uh, what do you think about the opponent?
Yeah, a good team, good team, and uh, they changed a lot as well, and uh, they have some good players.
Hey Jason, you did exactly what you did in training.
You know, what you do in training, you need to put it back in the game. But I'm preparing to be ready for ekstraklasa because this is the most important. Of course, it's always nice to score, but we want to get ready for the first ekstraklasa games, and hopefully we can get a lot of wins in the second part of the season all together. Come on, Piast.
Good luck, eh? He has the same as mine, <laughs> so we cannot have the same.
Sparring na, na, tym, na tym obozie, silna, silna drużyna, która też zrobiła mocne, mocne transfery. I co, no pra pracujemy dalej, fajny, fajny sparring, bo z takimi drużynami możemy, możemy się nauczyć jeszcze, jeszcze więcej i, i nic, oby, oby do przodu.
Super, dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Niedziela pracująca.
Znowu pierwsi jesteście.
To już w nawyk weszło.
Jak tam Boro po sparingu?
Dobrze, każdy czterdzieści pięć minut zagrał. Wszyscy zdrowi. Dobrze popracowali.
Nie każdy.
No, oprócz bramkarzy.
Zmęczony jesteś?
Troszkę tak. Już który to jest dzień?
Ósmy? Niedziela.
No.
No to będzie...
Już tydzień.
Siódmy.
No, już jesteśmy tydzień tutaj, nie? Już widzicie, sam się gubię.
Trochę zmęczony.
Słuchajcie, y, część z Was już z tego korzysta. Y, chcemy Wam pokazać i zachęcić i właściwie będziemy przenosić nasze archiwum tylko na bazę, którą mamy. To jest baza zdjęć, która funkcjonuje w Piaście od kilku lat. To narzędzie ma Wam pomóc w takim ogólnym poukładaniu sobie Waszych archiwów. Dodatkowo daje lepszą jakość zdjęć, ponieważ zdjęcia, które pobieracie, pobieracie w pełnej jakości. Macie też możliwość, nie tak jak dotychczas na WhatsAppie, klepania, wyszukiwania, tylko po tagowaniu, bo wszystkie zdjęcia są tagowane, znalezienie bezpośredniego, bezpośrednio waszych, bezpośrednio waszych zdjęć. W naszym interesie i, i, i takim budowaniu takiej komunikacji z zawodnikami od początku było to, żeby to było przejrzyste, fajne. Stąd też zdecydowaliśmy się wszystkim zawodnikom udostępniać, bo oni też budują naszą markę w social media.
Take Marek. He's running.
Kto zapomniał spodenek?
Nikt nie zapomniał spodenek, po prostu dodatkowa bluza.
Gdzie nie popatrzysz, to...
Jest pięknie.
Hola. Hola, amigo.
Dzięki. Enjoy.
Dobre! Brawo!
Jest
Panie,
Tak? To nie.
Tak, tak nie będzie rzucał.
Nie.
Mama mia! What the... Nie, po... Nie, zostaw, zostaw! Wiku wiadomo!
Rekord muszę zrobić.
Cztery, lewy i kto ma białą pandę.
Wszyscy najwyżsi.
Tak?
Boczny obrońca, to by się to przyda.
Przyda i chcę nad tym pracować. Chcę rzucać tak jak dziku, a nawet i lepiej.
Co oznacza zielona koszulka?
Drugie miejsce. Drugie miejsce rzucę autu.
W, pchnie, w pchnięciu kulą.
W pchnięciu kulą. Chcę mieć pierwsze, ale muszę jeszcze podpytać dzika, jak to robić.
Dziękuję.
Rekord! Jeszcze jeden konkurs. Brawo! Brawo! Ale to lewą!
Jedź, Demek.
Jedź dalej.
Co tam?
Potrzebuję X L.
Taki milk, milk. Dziecina.
Masz jakiegoś swojego wiernego fana, wiesz o tym?
No Orzeszek tam dalej pisze, widziałem, widziałem.
Widziałeś? Już hashtag zrobił.
Pozdrawiam cię, Orzeszek. I jakieś tam liczby.
Więcej Justina, to nagrywajcie. Było? Było Justina? Więcej Justina. Pomysł na film, Dzień z Justinem.
O!
O, to jest dobre.
Leży, trochę fi, trochę fifki. Jakieś drafty, drafty.
Drafty.
Gracie drafta?
Grają.
Ale tego z botem?
Nie, online, online, normalnie.
A my z Kajtkiem gramy, my Kajtkiem, z Kajtkiem gramy z botem, bo internet tam nie, ten, nie pozwala.
Ale to przełącz się z telewizora do konsoli.
Tu echamos una foto esto, eh.
Ah, that's your photos.
Yes, yes.
That's your photos. Yeah, perfect. Great.
Top.
Top.
Está fotógrafo.
You got one picture, I think.
Oh.
Oh. Perfect. So we use it. <laughs> We use it.
Because you think he's Lukaku. No Lukaku. Look.
Hey, you are going to broke the camera. With taking photo from the guy.
Smile, bro, smile.
Show me.
No, top. Look.
Mm. Nice. But it's broken.
Cześć, jestem Grzegorz, moją pasją jest fotografia.
Grzegorz, Grzegorz fotografii. Grzenia foto.
Z zawodu fotograf, w wolnym czasie fizjo.
Prawda.
Już wiecie, kto robi zdjęcia na klubowe media.
Już wiecie, że ten człowiek łączy dwie funkcje.
Wyleczę i sprawiam uśmiech na twarzy. Czekaj, Oski. Jeszcze raz, jeszcze raz.
To jest na blisko czy na daleko?
O. Teraz.
Dodam i oznaczę Grzesiu Członka, najlepszy fotograf.
Kto wygra Ligę Mistrzów?
Barcelona. A Filip kogo powiedział?
Arsenal.
Nie, Barcelona.
Nikt nie wierzy w potęgę Mikela Artety.
Yy... Przegrają z United następnym meczu.
Dwóch w jednym sezonie nie wygrają.
Czego dwóch?
No Premier League i Ligi Mistrzów nie wygrają.
Myślisz, że wygrają Premier League?
Tak.
Tak?
Tak.
Ty też jesteś fanem Arsenalu?
Nie.
Triple.
Kaj, Kajtek czy ten? Czy no Arsenal? Czy...
Triple, triple this season.
Tottenham, no. Ja liczę na Bayern. Bayern.
Real Madrid, I think.
Okay, thanks.
Why not Pafos?
Pafos in three years. Three years they win Champions League. Now David Luiz, next year Cristiano Ronaldo, and after two years uh, Messi.
And,
Gym finished.
Oh, lucky. Who win?
Who win what?
Champions League.
Champions League?
Yep.
Is there a Champions League game?
Yep.
When? Ah, uh, um, oh, I think uh, Barcelona or P S G again. But bet on P S G again.
Which team?
This year?
Yep.
Uh, Barcelona.
Okay. Adrian?
Barcelona as well.
Barca.
Barca?
Easy. Easy.
one hundred percent.
Lamin.
Bayern Munich.
Razem tylko druga noga, nie? Pójdzie, pamiętaj.
El alemán tú ahora. El alemán.
You are a fan of Barca? But you played for Madrid.
Yes. Barcelona.
Ty jesteś Hugo Vallejo team.
Hugo Vallejo. Viva la España.
Which team?
A who play? <laughs> Bavaria maybe or P S G. Maybe Bate Borisov.
Bavaria is Bayern?
A?
Bavaria is Bayern?
Nie, Bawaria, München.
A, no to Bayern Monachium.
Tam gdzie Kane gra.
Ej, patrz, zrobimy jutro tak, Że dam ci tą kamerkę, będziesz z nią chodził.
no.
Co ty na to?
A czemu ja?
No będziecie, będziecie przekazywać.
To drapie.
No wszyscy będziecie mieć po kolei, patrz, no zobacz, zobacz.
Sałenka.
Łatwe to jest.
Gdzie ty idziesz?
Pracować no.
A kliknij, patrz, kliknij teraz na to kółeczko, na to.
No.
Trzy razy.
To co, jutro mamy z tym chodzić?
Tak, wam, dam wam to i będziecie chodzić z tym.
Tak.
A właśnie, bo myśleliśmy, Żebyście nie przejęli vloga.
Wszyscy na zmianę. No właśnie będą przejmować vloga.
Ale jutro? Jutro?
O! Ten przejmie vloga.
Ej, Ej, dobre.
Dobre, co?
To możemy na wtorek dać vloga chłopakom.
Ale to słyszysz na normalnie na mikrofonie?
No teraz, no mów.
Tak?
No.
Słyszysz coś czy nie?
No ma to w telefonie. Możesz to odłożyć już.
Co?
Mikrofon.
No ale to powiedzcie w takim razie. Na czym polega gra?
Tak,
Nie, okej. Nie, okej. Ja nie, Nie, teraz to wy będziecie mówić.
Nie no, mów, okej.
Pamiętacie, pamiętacie, że mieliście założyć kanał dramów?
Ale jak-
No jest założony.
Nie wiem, czy nie będzie.
Cześć wszystkim. Dzisiaj zagramy w grę, która będzie polegać na tym, żeby zgad- zgadnąć hasło. Jeden z nas będzie miał założone słuchawki, yy, następna osoba będzie podawać hasło i osoba w słuchawce będzie musiała zgadnąć, jakie to słowo. Więc zaczynajmy.
Słyszysz coś?
Nie słyszę. Nie słyszę. Wałóż! Wałóż? Vamos Piast!
Admin.
Admin?
Kiedy?
Jest.
Admin.
Admin?
Kiedy?
Jest.
Vlog.
Jeszcze raz.
Admin.
Admin.
Kiedy?
Jest.
Vlog.
Nie rozumiem.
Admin.
Admin.
Kiedy?
Jest.
Vlog. Admin.
Admin.
Kiedy?
Jest.
Kiedy?
Jeden.
Kiedy?
Jest.
Pobrałem.
Admin.
Admin.
Kiedy vlog?
Jeszcze raz.
Kiedy vlog?
Admin.
Kiedy vlog? Admin.
Admin.
Kiedy?
Jest.
Kiedy jest vlog? Dobrze.
Kiedy vlog? Admin.
Admin.
Kiedy? Vlog.
Jeszcze raz. Admin.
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 Kiedy?
Kiedy?
Vlog.
Vlog.
Brawo.
Admin kiedy?
To.
Kto?
To.
Co?
To.
Do?
To.
Kto?
To. To jest.
Do?
To.
To.
Jest.
To jest.
Nasze. Nasze.
Drapa?
Na, nasze.
To jest.
Nasze.
Nasz.
Nasz.
Nasze?
Okrzei.
To jest nasze Okrzei!
To.
To jest nasz dom!
Dropa, myślisz?
No myślę, ale coś nie mogę wymyślić.
Fajne. Masz słuchawki.
Ciężkie, dobra, dawaj.
Fajne.
Jeszcze raz.
Fajne. Fajne.
Wal... Jeszcze raz.
Fajne. Masz słuchawki.
Masz coś tam, okej, ale nie wiem jakie pierwsze słowo.
Fajne.
Fajne.
Masz.
Masz.
Słuchawki.
Wiem, dzięki mordo. Fajne mam słuchawki.
Całe życie.
Całe życie.
Piast Gliwice.
Piast Gliwice.
W przyszłości. W przyszłości.
Pokój?
Nie.
Pokój dobrym ludziom.
W przyszłości. Przyszłość. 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 Teraz przyszłość. W przyszłości. Może mówię to? Przyszłość. Przyszłość.
Poczekaj, bo się piosenka
Czekaj, bo się piosenka skończyła właśnie.
Płodes.
No dobra, Maryla Rodowicz idzie.
Wiesz, w przyszłości to będzie Mistrzostwo Polski. Wy. Wy.
Tutaj wy?
Wy. Wy.
Wy.
Przyszłości. Przyszłości. Przyszłości.
W przyszłości?
Zdobędę.
Zdobędę?
No co?
Zdobę... W przyszłości zdobędę?
No, co zdobędziesz?
Nie mów mu.
Co?
Co zdobędziesz?
W przyszłości zdobędę złotą piłkę.
Tak! Brawo! Nie! W przyszłości zdobędę
W przyszłości zdobędę
Mistrzostwo.
Mistrzostwo
Polski.
Niemiec.
Polski. Tak?
No to ty nam powiedz, czy tak.
No, ale chodzi o
Vamos.
Dropa Ballon d'Or.
Trzy piosenki mi zaczęły.
Dropa Ballon d'Or.